Pani Burmistrz, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Członkowie Komisji Samorządowej negatywnie zaopiniowali projekt uchwały w sprawie zmiany nazwy ulicy Okrzei położonej na terenie miasta Krasnystaw. W głosowaniu brało udział sześciu radnych, pięciu radnych opowiedziało się przeciwko zmianie, jedna osoba się wstrzymała od głosowania. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Pani radna Krystyna Oleśniewicz, bardzo proszę.
Ponieważ jestem radną właśnie z ulicy Okrzei i najbardziej dotknięta byłam tym tematem, to pragnę przedstawić trzy punkty, które obligują mnie do głosowania przeciw zmianie ulicy Okrzei. Pierwszy punkt to opinia moich wyborców, którzy nie chcą zmian i związanych z tym kosztów finansowych i fizycznych. Drugi punkt. Wypowiedzi papieża Jana Pawła drugiego, który mówił: nie budujcie mi pomników, nie nazywajcie ulic, a te pieniądze przekażcie na zdolne, biedne dzieci. Trzeci punkt. Imieniem papieża Jana Pawła drugiego można nazwać inne obiekty, które nie będą generowały kosztów, na przykład budynek Caritasu, stadion miejski lub inne nowe ulice, które powstaną. Nauczanie świętego Jana Pawła drugiego trzeba mieć w sercu, postępować jak nauczał i przekazywać je wiernym, a nie dzielić społeczeństwa. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję. Pan radny Grzegorz Brodzik. Proszę.
Szanowni Państwo, otóż w związku ze zmianą nazwy ulicy zwróciłem się do I P N-u o stanowisko w sprawie właśnie pana Stefana Okrzei i zmiany nazwy ulicy. Otrzymałem taką odpowiedź z I P N-u, którą chciałbym Państwu przeczytać w formie listu. Grzegorz Brodzik, radny Rady Miejskiej Krasnegostawu. Szanowny Panie, z upoważnienia prezesa Instytutu odpisuję niniejszym na Pańskie pismo skierowane do nas drogą elektroniczną. Stefan Aleksander Okrzeja był polskim działaczem niepodległościowym, bojowcem organizacji bojowej P P S. Był socjalistą, ale z zasłużonego dla Polski niepodległościowego i demokratycznego nurtu P P S. Nie tego nurtu, który poszedł w kierunku internacjonalizmu i komunizmu. Okrzeja nie miał więc nic wspólnego z, z ideologiami totalitarnymi. Wręcz przeciwnie, za działalność niepodległościową i akcje bojowe został skazany na śmierć i stracony przez carat w tysiąc dziewięćset piątym roku. Po jego śmierci rodzice nadali to samo imię jego bratu, urodzonemu w tysiąc dziewięćset siódmym roku, który jako polski pilot zginął w walkach Lotniczych z Niemcami w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Inny jego brat Władysław zginął w wojnie polsko-bolszewickiej, kolejny Michał zmarł od ran odniesionych w wojnie domowej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym, w dwudziestopięciolecie męczeńskiej śmierci Stefana Okrzei, prezydent R P Ignacy Mościcki odznaczył go pośmiertnie Orderem Odrodzenia Polski oraz Krzyżem Niepodległości z Mieczami za wybitne zasługi na rzecz odzyskania niepodległości. Szczególną niegodziwością była próba zawłaszczenia jego, zawłaszczenia jego pamięci przez komunistyczną propagandę P R L-u. Była to jedna z metod stosowanych w okresie P R L. Z prawdziwych bohaterów uczynić komunistyczny materiał propagandy. Dzisiaj jednak nie powinniśmy ulegać tej propagandzie i tym bardziej przywrócić Stefanowi Aleksandrowi Okrzei należne miejsce w panteonie polskich bohaterów narodowych. Bardzo proszę, abyście Państwo przy okazji zmiany ulic nie tylko nie zmieniali tej poświęconej Okrzei, ale nawet żeby zostało na forum Rady wyraźnie zaznaczone, kim był naprawdę i jak bardzo zasłużona dla Polski była jego rodzina. Z wyrazami szacunku Maciej Korkuć, naczelnik Biura Edukacji Publicznej I P N, oddział w Krakowie. Dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo. Dziękuję radnemu.
Szanowni Państwo, ja też jestem bardzo związany z ulicą Okrzei, tam mieszkałem przez większość swojego życia, tam mieszka moja najbliższa rodzina, dlatego jest mi ten temat bardzo drogi. Ja chcę zwrócić uwagę na jeden problem. Problem, że tutaj nie chodzi o plebiscyt, prawda, kto był bardziej ładny lub brzydki, kto był bardziej zasłużony, kto był mniej zasłużony, kto bardziej zasługuje na miano patrona, kto mniej. Tutaj y, zarówno Okrzeja, jak i Jan Paweł drugi mają nie, nie, niesamowite zasługi, każdy w swoim zakresie. Nie można porównywać tych osób. Tutaj generalnie chodzi, jest problem kosztów, a koszty są y, dość duże. I dlaczego o tym mówię? Dlatego o tym mówię, że to będzie przy każdej próbie zmiany nazwy ulicy. A koszty są takie, że zaczynając od dowodów osobistych, prawda, same opłaty można, tutaj miasto może nie naliczać, natomiast obywatele ponoszą koszty dostarczenia aktualnej fotografii. Narażeni są na niedogodności związane z osobistym składaniem w urzędzie wniosku o zmianę dowodu oraz osobistego odbioru dowodu. Wymiana prawa jazdy, dowodów rejestracyjnych jest to następny koszt. Właściciele nieruchomości zabudowanych oraz nieruchomości przeznaczonych pod zabudowę zgodnie z miejscowym planem zagospodarowania muszą ponieść koszty wykonania tabliczek z numerami porządkowymi posesji.
Poza tym przedsiębiorcy, firmy zlokalizowane przy ulicy Okrzei ponoszą koszty zmiany pieczątek, wizytówek, banerów reklamowych, publikowanych reklam, stron internetowych i tak dalej. Gmina w żadnym przypadku nie może zrekompensować tych kosztów, więc procedura zmiany ulicy zawsze obciąża finansowo członków danej społeczności lokalnej. I o tym należy pamiętać. Dlatego apeluję na przyszłość, żeby jeżeli już, to nazywać nowe ulice, nadawać nowym ulicom patronów, natomiast starych nazw dotychczasowych ulic nie zmieniać. Dziękuję.
Tak, pani, pani radna Agnieszka Misińska, bardzo proszę.
Ja bym chciała tylko dopowiedzieć, jako przewodnicząca Komisji Samorządowej, na której ten projekt uchwały był opiniowany, zwrócić się do pani burmistrz, do państwa, a także do mieszkańców. Ci mieszkańcy, reprezentanci mieszkańców, którzy byli na spotkaniu z panią burmistrz i z radnymi, dobrze wiedzą, że członkowie komisji nie mieli żadnych wątpliwości, że zmiana nazwy ulicy byłaby obarczona zbyt dużymi kosztami społeczno-ekonomicznymi. Stąd też nikt z radnych na posiedzeniu komisji nie głosował za wydaniem pozytywnej opinii do projektu przygotowanego przez Urząd Miasta. Stąd też oczywiście rozstrzygnięcie należy do Rady Miasta. Komisja tylko formułuje tylko opinię. Aczkolwiek Państwo znacie tą opinię, członkowie komisji wypowiedzieli się przeciwko zmianie nazwy ulicy. I myślę, że tutaj nie powinniśmy już debatować na temat, czy ta ulica powinna być zmieniana, czy też nie. Wszystko zostało już powiedziane. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Bardzo proszę. Pan Andrzej Smolar. Panie Turniak, przepraszam, bo...
Okulary. Szanowni Państwo, radni w żadnym razie nie powinni konfliktować społeczeństwa. Trzeba się wsłuchać w głos mieszkańców, bo ich oczekiwania są zasadne. W tym roku miasto będzie budować dwie ulice i można, nawet składam taki wniosek formalny, o zastrzeżenie nazwy dla tych dwóch nowo powstałych ulic w bardzo dobrym miejscu, bo przedłużenie ulicy Jagiellońskiej na osiedlu i ulicy Królowej Jadwigi na osiedlu Jagiellońskim, równoległe do ulicy Okrzei, aż po Polewaną, piękne miejsce, jak i drugie od ulicy Poniatowskiego, z tyłu Zakoro, tędy na, do ulicy Kościuszki. Dwie nowe do ulicy, dwie nazwy, można to zagospodarować, a nie konfliktować i utrzymać to, co jest. Dziękuję.
Dziękuję. Ktoś jeszcze z Państwa chciał zabrać głos? Nie widzę. Pozwólcie Państwo, że może jeszcze kilka słów powiem. Otóż mm, źle się stało, że mieszkańcy musieli wybierać pomiędzy Janem Pawłem drugim a Okrzeją. Tak być nie powinno, bo to jest dylemat dla wielu z nas. I dlatego też ja zwróciłem się do pani burmistrz i oczekujemy jako Rada, że będzie opracowany stosowny regulamin, który będzie wyraźnie mówił, jakie należy kryteria spełnić, aby móc złożyć wniosek o nadanie nazwy ulicy, czy zmianę nazwy ulicy, czy w ogóle nazwę jakiegoś obiektu. Bo w tej chwili mamy taką sytuację, że wystarczy napisać jedno zdanie i że proponuję nazwę takiej i takiej ulicy na taką i taką i nawet, nawet, jednego, nawet jednej literki ani przecinka nie możemy w takim wniosku zmienić. Mało tego, te konsultacje, które były, to nie były tak naprawdę konsultacje, bo my właściwie nie dyskutowaliśmy. My robiliśmy tylko jedną rzecz, mogliśmy albo za, albo przeciw zagłosować. A tu chodzi o to, żeby taki regulamin przewidywał faktyczną konsultację, faktyczne, faktyczną dyskusję, możliwość zgłaszania innych propozycji i dopiero wtedy, kiedy te propozycje zostaną przedyskutowane, uzgodnione, dopiero przedłożone Radzie Miasta, aby Rada Miasta wtedy mogła się ustosunkować, a nie zażegnywać konflikty i rodzić takie niesnaski. To jest niedobrze. Dlatego też ja powiem tak. Chciałbym bardzo, żeby Krasnystaw miał ulicę, która nazywałaby się ulicą Świętego Jana Pawła drugiego, ale nie w taki sposób, nie kosztem konfliktów, nie kosztem takiej zawieruchy, jaka się powstała. I dlatego też myślę, że dzisiaj przyjmiemy takie rozwiązania, a nie inne, natomiast sprawy myślę, że nie zamykamy i będziemy mogli również dyskutować, ale wcześniej oczekujemy, że taki regulamin będzie, który będzie przewidywał określone również procedury dla wniosków. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zmiany nazwy ulicy Okrzei położonej na terenie miasta Krasnystaw? Proszę o podniesienie mandatu. Nie widzę. Kto jest przeciwny? Proszę policzyć. czternaście, tak? Dziękuję. trzynaście. Dziękuję bardzo. Proszę opuścić. Kto się wstrzymał? Przy jednym głosie wstrzymującym, trzynastu przeciwnych, uchwała została niepodjęta.
Ja również serdecznie Państwu dziękuję za zaangażowanie, za udział. Myślę, że to jest też dobry przyczynek do tego, abyśmy też sprawy ważne dla miasta rozwiązywali wspólnie i z Państwem rozmawiali. I zapraszamy też na inne sesje, gdzie zapraszamy do dyskusji uczy Okrzeja.
Okrzei, począwszy od młodzieży, a skończywszy na seniorach, chciałam serdecznie podziękować panu przewodniczącemu Rady, panu Kawęckiemu, radnym, pani burmistrz, panu sekretarzowi za pozytywne rozpatrzenie naszych wniosków. Wiem, że to pochłonęło i nam, i wam dużo nerwów. Niemniej jednak wiem, że postąpiliście i tutaj mówimy po ludzku i po bożemu. Niemniej jednak i my będziemy za trzy lata głosować i wiemy na kogo. Bądźcie pewni, liczcie na nas. My też wam pomożemy.